Witam w prezentacji i montażu 22 numeru Ursusa C-330 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy obudowę wentylatora, pręty mocujące dwie sztuki, zasłonę chłodnicy i linkę. W tym numerze do chłodnicy została przymocowana linka, obudowa wentylatora i zasłona chłodnicy. Po montażu części z 22 numerów mamy zmontowane osłonę silnika, pokrywę osłony silnika, atrapę chłodnicy lampy, przednią oś z zwrotnicami, błotnikami i dwoma kołami, obciążnik z zaczepem, cały silnik i chłodnicę.
Numer 22. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie przodu modelu, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Stary znajomy ze wschodu. Władimirec T-25 jest niczym konik garbusek z rosyjskiej bajki. Mały, niepozorny i niezbyt piękny. Potrafi za to wydajnie pracować w gospodarstwie. Niewielki, prosty i tani w budowie oraz ekonomiczny w eksploatacji traktor radzieckiej, a potem rosyjskiej produkcji jest doskonale znany w naszym kraju. Charakterystyczną kanciastą sylwetkę ciągnika można rozpoznać z daleka. Złośliwi twierdzą, że nie ma drugiej równie szpetnej maszyny. O gustach się jednak nie dyskutuje, ponadto walory estetyczne nie są w przypadku maszyn rolniczej najważniejsze. Władimirec, zwany pieszczotliwie Władkiem, zyskał sporą popularność, a zadowoleni długoletni użytkownicy uważają, że trzeba docenić zalety traktora i pogodzić się z jego wadami. Mamy zdjęcie informację, że niewątpliwą zaletą radzieckiego ciągnika była niska cena. Pod tym względem maszyna wygrywała ze wszystkimi modelami dostępnymi w jej klasie. Mamy zdjęcie informację, że użytkownicy Władków dementują krzywdzące ich zdaniem opinie o awaryjności radzieckich ciągników. Twierdzą, że większość usterek pojawia się z winy użytkowników, ponieważ niewłaściwie obchodzą się z maszynami. Konstrukcja silnika wprawiającego w ruch radziecki rosyjski ciągnik była wzorowana na motorach produkowanych przez niemiecką firmę Deutz. Mamy zdjęcie dwóch traktorów radzieckiej proweniencji, Białoruś MTZ-82 oraz Władimirec T-25A. Maszyny ze wschodu do dziś mają swoich zwolenników wśród polskich rolników gospodarujących na niewielkich areałach. Władimirca dręczyło sporo problemów. Wały korbowe pękały, odkształcały się głowice, urywały śruby mocujące koło zamachowe. Zwolennicy traktora za występowanie usterek winią jednak niewprawnych użytkowników. Mamy zdjęcie informację, że Władimirec był dostępny w trzech wersjach wyposażenia: T25A z pełną kabiną, T25A2 z brezentowym daszkiem oraz T25A3 z niepełną bieda kabiną. Najbardziej ceniony był oczywiście wariant pełnokabinowy. Mamy zdjęcie informację, że za zaletę traktora z Władimirza trudno uznać prymitywny układ kierowniczy z przekładnią ślimakową, który miał tendencję do łapania znacznych luzów kierownicy.
Ciekawostka. W czasach Polski Ludowej krajowa produkcja wina praktycznie nie istniała, jeśli nie licząc napoju wytwarzanego z owocowych odpadów, zwanego potocznie alpagą lub mniej romantycznie pytą albo bełtem. Uprawa winorośli ograniczała się do działek przydomowych ogródków. Obecnie w Polsce winiarstwo kwitnie, pojawiły się winnice z prawdziwego zdarzenia, gdzie wytwarza się niezłej klasy wina m.in. ze szczepów Riesling, Chardonnay i Pinot Noir. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie akcji Wiosna Czynów, budowa wiejskiej drogi w czynie społecznym. Na zdjęciu widoczny ciągnik Ursus C4011, 1970 rok. Mamy zdjęcie odpowiedniej kompozycji i nawet banalnego zdjęcia przedstawiającego orkę ciągnikiem może się stać prawdziwym dziełem sztuki. Ursus C355 trzyskibowym pługiem sfotografowany na polu w okolicy Puław, 1970 rok. Mamy zdjęcie gospodarza ze Śląska Opolskiego Joachim Neuwald w swoim gospodarstwie rolnym podłącza opryskiwacz do Ursusa C360, 1973 rok. Mamy zdjęcie gospodarza Jana Jaworskiego spod Zakroczymia przy wykopie pod budowę. Ursus C360 przywiózł na przyczepie deficytowy towar, czyli cegły, z których powstanie budynek, 1980 rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazaną chłodnicę po montażu i zdjęcie Ursusa. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli wsporniki i naklejki. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.